Już na polu wstawał świt, wdzierał się w tę noc jak zgrzyt. Budził nas, zabierał sen. Nastał nowy, nowy dzień. Antek oczy przetarł i kalesony zdjął ze drzwi. Z trudem się wcisnął w nie, myśląc nie, nie będzie źle. Z kubła zimnej wody łyk, w gardło wdarł się niby krzyk. A chleb choć czerstwy był, smakował mu, dodawał sił. Jajecznica z jajek trzech.
Fabryka maszyn żniwnych w Płocku. O sprawnym i szybkim przebiegu żniw decydują dziś w dużej mierze kombajny. Wiedzą o tym pracownicy płockiej fabryki. W ciągu doby halę produkcyjną opuszcza dwanaście bizonów super. Plan półroczny wykonano w stu dwóch procentach. Zadania lipca mimo urlopów przekroczono o blisko pięć procent.
Kurwa mać, ale wszystko propaganda, no.
Wszystkie kombajny lipcowej produkcji już na polach. Każdego ranka do działu handlowego fabryki przybywają przedstawiciele P G R-ów, spółdzielni produkcyjnych i S K R-ów z całego kraju. Przyjeżdżają po kombajny, które poprzedniego dnia zeszły z taśmy produkcyjnej. Taki system odbioru bizonów zdał egzamin. Kiedyś upływał tydzień, a nawet dwa, nim kombajn dotarł do rolników. Teraz rozpoczyna pracę w polu już w dwa dni po wyprodukowaniu. To przyspieszenie pozwoli na dodatkowy sprzęt kombajnami dwóch tysięcy hektarów zbóż.
Panowie już widzę gotowi do drogi. Odebraliście kombajn.
Tak jest. Tak, tak.
Wszystko było w porządku?
Tak.
Co sprawdzaliście?
No, akumulatory musimy wymienić, na nowe dać i olej posprawdzaliśmy. No i gotowi będziemy już wkrótce do drogi całkiem odjechać stąd.
Yy, no, ile kilometrów macie do domu?
Około pięćset.
Kurde, daleko przyjechali
Ile godzin trzeba jechać?
No, do dwudziestu pięciu godzin.
kronikarze.
Z powodu przejazdu przez most, przez Wisłę nie możemy przy-, zatrzymywać ruchu, bo, ponieważ kombajn jedzie dwadzieścia na godzinę, nie, nie, nie możemy zatamowywać ruchu tego i m-, może będziemy jutro na wieczór
O matko boska.
Ale jak to? W Płocku mostu, tak?
w Płocku w mostu przez Wisłę.
Od której godziny możecie przejechać przez niego dopiero?
O godzinie dwunastej, o dwu-, dwudziestej możemy dopiero przylecieć, a teraz jest godzina czternasta i musimy tych sześć godzin poczekać przynajmniej.
No.
No ja rozumiem, że się kierowcom samochodowym się spieszy, no ale nam żniwiarzom też się chyba jeszcze bardziej śpieszy.
Także uważa pan, że ten most powinien być dla was otwarty, dla tych, którzy odbierają kombajny, powinien być otwarty całą dobę.
Tak jest.
Panowie już też zdaje się gotowi prawie do drogi, tak?
Tak, już, już kończymy się do Szczecina, przed
Dokąd jedziecie?
Mhm.
y, Banie, to jest gmina Banie.
Co powie?
Też, też kawał drogi.
Kawał, no przed
Dobrze, a skąd te
No
około pięćset
akumulatory?
daleko.
kilometrów.
Tu stare wkładacie do nowego kombajna, tu nowe?
Tak, bośmy przywieźli, tak, no przywieźliśmy ze sobą stare, a powinny te nowe być naładowane, bo my, teraz samochód specjalny musiał przyjechać tutaj, y, przywieźć akumulatory, no a tak by pociągiem kombajnista przyjechał, odebrał.
No, to to było to samo u nas w P G R-ze.
A tak musicie jechać samochodem,
Y, Tak z samochodem i gnać kierowcę, wóz czołówką przyjechaliśmy jeszcze na żniwa, teraz potrzebna jest czołówka i lepiej, żeby była przy kombajnach w polu, a nie tutaj y, marudzić czas, kurczę i, i ty.
to już w takim razie propozycja pod adresem dyrekcji fabryki.
Tak, że akumulatory powinny być ładowane.
Postulat ze wszechmiar słuszny i uzasadniony.
No.
Do strat, o których mówili kombajniści, doliczyć trzeba paliwo zużyte przez samochody transportujące do Płocka naładowane akumulatory.
Prawda. W tym całym propagandzie to jest prawda.
Producenci, którzy tak wspaniale rozwiązali konstrukcję rodziny bizonów, mogą się chyba uporać i z tym problemem. Jeśli tak się stanie, oszczędności sięgną rocznie dziesięciu tysięcy dniówek kierowców i pół miliona litrów benzyny.
O kurde. Ta kronika to była bardzo ciekawa tutaj z fabryki maszyn żniwnych w Płocku. A co do fabryki, to trzeba lecieć do G S U. Ale dobra, nagramy sobie kronika, zakładamy kamerę, to kronikarkę. O kurwa, tam to cię, o, o. Dobra. Dzień dobry, witaj tam wszyscy z tej strony Wiesław Poleta się kłania, pracownik Państwowego Gospodarstwa Rolnego P G R Bruzda się kłania. Witajcie kronikarze, kronikarki. Dzisiaj witam was w kurczę, no, będziemy dzisiaj, a zresztą zobaczycie, jak widzieliście na początku, no, kronikę związane to jest z, z fabryką maszyn żniwnych w Płocku. Yy, ruszamy dzisiaj z mojej nowej tu domu. No wyprowadziłem się od tej Halinki, bo już miałem jej tak dosyć, kurwa. Do, do rodziców tu się wyprowadziłem teraz już, o, tutaj sobie mieszkam, o, gdzie tutaj u ojca samochodzik se stoi, no tata takie ma gospodarstwo, tam coś działa, no ale tej ziemi to tam co to jest, więc wie, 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 wie to o co chodzi. Dobra, słuchaj tam. Dzisiaj idziemy z buta, ponieważ to jest dosyć blisko. Dzisiaj kierownik zadzwonił P G R-u, że jest, nam muszę się zameldować tam na Agromę. Znaczy naszą, naszego tutaj dostawcę, który z Agromy dostarcza nam sprzęt. No tutaj zaraz tam obok są. Słuchajcie tutaj, żeby tylko trzeba się rozglądać, bo to wiecie, no właśnie tutaj. Ponieważ dzisiaj, tak jak mówiłem, z fabryką maszyn żniwnych w Płocku jest rozwiązane. I już jak pewnie widzicie, to już jest to. Yy... I oto są one. Potężne trzy najnowsze bizony z fabryki maszyn żniwnych Płock. Każda wersja różni się czym innym, z czego ten jest w wersji premium, bo ma kabinę. Tutaj już full, full opcję, no to jest taka bogata, ale ten za to tutaj ma sieczkarnię. To jest jakiś prototyp ogólnie, to jest bizon, który miał iść na inny rynek, ale coś tutaj wykminili, że jednak udało się go dorwać do, do Polski.
O proszę, fabryka maszyn żniwnych w Płocku. Ceny netto to wszystko jest. Tutaj osłony dali takie próbne, żeby ten kombajn się nie grzał, bo ogólnie te kombajny strasznie mają problem. No to jest wersja eksperymentalna. Bizonek, widzicie, te dwa nie posiadają takich rzeczy, jak właśnie tu osłony, sieczkarnie, to tak jak nazywać tam, nie, ścinacz, to jest ścinacz słomy, o to się nazywa, czy tam, no ja to nazywam sieczkarnia, bo sieka tą słomę w końcu, nie? E, to ten bizon, no to kabina full opcje, no i tutaj taki standardowy, standardowy bizon. E, pięćdziesiątka to jeszcze akurat jest ten, e, to są dwie prób, tam próbne, to to jest już nowsza, trochę, bo ta kabina, no a tak to to bizony Supry, tylko że to pięćdziesiątki i tamten jest, yy, te, to, to znaczy, no to są fabryczne, tylko to jest kabina, a ten no to próbny, zobaczymy jak on się będzie sprawował, no wiadomo, ni-, nigdy nic nie wiadomo. Dobrze, słuchaj ta, ja dzwonię yy, tutaj na, yy, do, do, tutaj do centrali, tam zgłosić, żeby przywieźli, przy, przyjechali dwóch kompanów i ruszamy bizonami w, w trasę, bo to nie ma co. W porządku, kombajny chodzą. Mirek z Juraskiem już przybyli, rozgrzewają się. O chłopy poważne. Dobra, bierzemy bizony. Jedziemy tutaj do... Do, do, do... Do P G R-u. Teraz tak się zmieścić. O, elegancko. E, tam wszystko w miodzie. Dobra. Teraz tak, wjechać na główną trzeba będzie. No ogólnie nie mamy wózków do tych kombajnów, będą one stały. Dali spokój tam z tymi wózkami. Nie wiem co, dlaczego to tak, no ale nie pytajcie mnie, tylko już producenta. Jeśli coś, coś z zamówienia może nie chcieli z wózkami, nie wiem. Muszę się kurde pośpieszyć, bo jadą, jadą tam. Żeby, wiecie, no mi-, milicja tutaj nie przyjechała. Bo jak milicja zobaczy, że tutaj o kombajny trzy jeszcze bez yy, wózka jadą, no to będzie troszeczkę problem. A wiecie, no nie za bardzo bym chciał mieć teraz problemy z milicją. Jeszcze mi pałą przez łeb pieprznął. A daj tam święty spokój, chyba że ich zakazuję. A to też jest jakaś opcja. Jadą, widać kabinę, kurde, tam. Jest plus, bo widzę akurat ich tam dobrze. No tutaj to co kosiliśmy, ale no.
Jest tyle roboty, że nie ma kiedy pracować. O, tutaj widzę instrukcja obsługi kombajnu. O. Zaraz dojedziemy do P G R-u. Trzeba będzie tak przedmuchać kombajny, przepalić je, żeby tam trochę ro-, pochodziły sobie, zobaczyć, czy wszystko jest sprawne. Bo jednak, y, tutaj z czterdziestkami to było tak, że, y, fab-, no, fabryka maszyn żniwnych w Płocku, ich, ich sprzęt, no to tutaj jest, był w fatalnym niektórym stanie, no te klo-, klo-, te, y, tarcze hamulcowe, y, coś z hydrauliką tam coś było. O Jezu, jak mi tam Jurek wpadł, ja pierdzielę. O to nie patrzę, on by jechał. Y, to były wycieki hamulcowego płynu, to wszystko, te, to jest z biegami coś było. No wie, ta, takie, takie niby duperele, ale jednak to przy żniwach to, to, to skrzynia biegów to w sumie nie takie duperelek. Ale wita, no to nie jest taka przelewka. To jest bardzo poważna sprawa, którą trzeba będzie zrobić. Bo inaczej to ja tego nie widzę. Mam nadzieję, że niedługo jakieś jeszcze tam sprzęty dowiozą. No dzisiaj spokojnie, no w sumie nie. Niedziela. No ale wiecie, no czasem trzeba, trzeba tutaj zjechać do tego P G R-u i przyprowadzić sprzęty. No elegancko, elegancko to wszystko wygląda. Też niedługo karmienie. Dobra, zjeżdżamy. Ażem koguta. Tam ci mieli koguty. Kurwa macie, ja żem nie zauważył. Dobra, jedziemy pod warsztaty. Bo to nie ma co. O Jezus Maria, ale tu zapalili. Dobra. No i można zająć się przeglądem kombajnu. Kronikarze Made in Poland. Kurde, o czym te chłopaki myślą? Jakichś tu dziewczynach, kurde, na sześćdziesiątkach. O panie, to jest, to w tych czasach to ja cię chyca, to tylko ta, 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 Puh! Partia komunistyczna, ty, ty, P R L, ten cały, to oni, o, to se mogą pomyśleć. A reszta to, o Jezu. To da na ich system będzie piękna propaganda. Ale na to to nigdy się nie założy. Dobra, klucze odstawione, tutaj książka serwisowa odstawiona. Kombajny zostały sprawdzone. Yy, kronikarze, no sytuacja wygląda tak. Będą stać na warsztacie. Yy, ten jest sprawny, ten jest sprawny. Yy, tamten jest problem. Yy, tutaj jest yy, jeden przy tym, jak on się nazywał, jedno łożysko do zmiany i pasek od mucarni, bo coś, tak ten pasek chyba jakiś coś lichy, wydaje mi się, już taki, jakby on, kurna, jakby pierwszy lepszy założyli ten pasek. No ale mam nadzieję, że jeszcze tutaj na rozruch z wami to jeszcze mi starczy, poczekaj, to ja se tutaj muszę wejść do kombajnów. Tutaj jest stary ten pulpit, tamte są nowsze już pulpity. Dobra. Się rozgrzewa. I ogień na górę. O, o. Ach, no, ale co jest plus kronikarzy, że wszystkie, że wszystkie e, palą na strzała. Nawet nie ma co. No i dobra. Teraz tak. Ogień w palnik. O. Kombaj chodzi. Opa. A tu się głośno robi, kronikarze. Matko Boska. O matko. Ale wszystkie huczą. O, patrz, tylko ruszają się wszystkie kombajny. Dobra, zobaczmy tutaj paski. No tutaj to wszystko chodzi. Nie widzę problemów. Z drugiej strony. No też nie widzę problemu. Ten tu zdjęte ma osłony w ogóle. Nie mogliśmy zobaczyć. No tutaj wszystko ładnie chodzi. To sieczkarnię muszę kiedyś sprawdzić. O, tu wszystko śmiga.
No. No i lalunia. Tu chodzi, ten pasek coś mi się nie podobał, bo tutaj taki wybielony, coś tak cienko go widzę. Właśnie, właśnie tutaj coś z tym przy, przy młócarni tam coś też nie gra. I łożysko do wymiany. Dobra, wiecie co? Ja je pogaszę, bo tutaj się robi... O. Za głośno. Szybko. No i pięknie kombajny chodzą. No. W większościach są sprawne, ale no, no trzeba na pewno na tym popracować. Ten może mieć jeszcze mankamenty yy, światła. Chodzą wszystkie. O, świecą mocno. Eee, halogeny świecą. Kogut. Jak najbardziej. Świetnie pozycyjne. O kurwa. Ten to ma światła. No tutaj robocze to, to naprawdę dają. O Jezu, aż czterdzieści jak to oświetla. O, to te to mocne. To ten pewnie ma te same, bo tu też halogeny, ale tutaj też robocze. O kurwa. Jeszcze mocniejsze. No, robi wrażenie, wam powiem, drodzy kronikarze, robi wrażenie. Dobra, tego gaszę. Dobra. Gasimy. No i zostaje tylko jeden, już tego, to tego też zgasić. No. No i sytuacja wygląda tak. Będą testowane, zobaczymy, jak będą się zachowywały. Mam nadzieję, że nie będzie awarii. No ale to witaj, jak to jest, kronikarze. A ja będę leciał już do domu, bo niedziela, trzeba zjeść może rosołku wreszcie tych niepierdolonych, mielonych. Wypocząć trochę, bo w następnych kronikach będziemy tutaj działać. Pozdrawiam, Wiesław Poleta, trzymajcie się, cześć kronikarze, kronikarki też.